Cześć kochani, to Agnieszka, zapraszam Was na domowe mierzymy z Reserved. Jakoś tak wyszło, słuchajcie, zamówiłam rzeczy, które w ogóle stacjonarnie są niedostępne, nie wszystkie, bo niektóre pewnie są, ale na przykład mam płaszcz, który jest dostępny tylko online, mam skórzaną kurtkę, z którą w ogóle... Porozmawiamy o tym za chwilę, porozmawiamy o tym za chwilę. Także zapraszam Was bardzo serdecznie na to jesienne mierzymy. Jak widzicie, już jak wnioskujecie, te okrycia wierzchnie są... Yy, tak, są okrycia wierzchnie, <laughs> tak zdecydowanie są, ale nie tylko, mamy dobre składy między innymi, więc jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj się dzisiaj wydarzy, zostańcie ze mną, oglądajcie dalej, jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawcie proszę kciuk w górę. Jeżeli go zostawicie i pojawi Wam się opcja podbicia, to podbijcie film, bardzo Was o to proszę. No i co? No i słuchajcie, zaczynamy, zaczynamy. Zacznijmy sobie może od rzeczy, która przyszła pierwsza, bo to są osobne zamówienia. W ogóle ja Wam swego czasu mówiłam, że zamówiłam dwa skórzane okrycia wierzchnie i czekałam, słuchajcie, dwa tygodnie, żeby mi jedno z nich anulowali po prostu, bo było w przedsprzedaży, więc kupiłam w tej przedsprzedaży i anulowali. Także przyszła mi tylko jedna z tych rzeczy i to ubranie spędziło dwa dni na balkonie, ponieważ nie może być w domu. <laughs> Bo śmierdzi. Śmierdzi obrzydliwie ropą naftową, benzyną. Jest to skórzana kurtka. Skórzana kurtka śmierdząca, po prostu taka, że masakra. O fu. I wiecie co? Ona w ogóle praktycznie nie wywietrzała. Ona idzie totalnie do zwrotu. To jest skórzane ubranie, które śmierdzi po prostu jak na stacji benzynowej. Ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Ja myślę, że te rzeczy przyszły w jakimś kontenerze z Azji, tam gdzie oni po prostu szyją. Nie wiem, czy tu będzie gdzieś napisane made in gdzie. Um, I to jest niby premium. Limited Collection, Reserved. Kolor jest piękny, spójrzcie. To jest kurtka. Kolor jest przepiękny. Fason taki sobie. Ciekawa jestem waszego zdania, natomiast jak piękny by nie był, dla mnie to jest totalnie nie do przejścia i e, nieakceptowalne. Gdyby, wiecie, gdyby to śmierdziało, powiesiłabym na balkonie dwa dni i już tak nie śmierdzi, ale ja nie mam gwarancji, czy ja będę musiała czekać miesiąc, czy ja będę musiała czekać, nie wiem, rok, czy to nigdy nie przestanie walić. Yy, a poza tym próbowałam tę kurtkę powiesić w domu, słuchajcie, na drzwiach i w całym domu śmierdzi po prostu ropą taką naftową. Masakra, ja ją Wam pokażę. Nie wiem, może akurat mój egzemplarz taki jest, może inny nie, nie wiem. Taka kurtka taliowana z paskiem tutaj, szerokie rękawy i z takimi klapami jak dla wampira trochę. <laughs> Jakoś nie zwróciłam na te klapy jakoś uwagi, jak, jak zamawiałam, że one są takie bardzo odstające. Ja mam tutaj rozmiar L, no i jest to skóra. Mamy pasek taki do zawiązywania, widzicie, też przeszyty w ten sposób. Fason jest dosyć ciekawy, na rękawach również mamy paski. Ale mnie zaczyna głowa boleć, wiecie, i mi się robi niedobrze po prostu, jak czuję taki zapach Więc no w życiu bym tego nie nosiła. Nie, jestem bardzo, że tak powiem, zniesmaczona tym. Zresztą w ogóle jakby ja wiem, że te rzeczy się, nie wiem, może odtłuszcza jakąś benzyną, czymś, co, cokolwiek, nie wiem, coś się z nimi robi, ale to nie powinno trafiać do klientów w takim stanie. Absolutnie, totalnie nie. sto procent owcza skóra, a jeżeli chodzi o podszewkę, to jest pięćdziesiąt pięć poliester, czterdzieści pięć wiskoza. No i jeszcze dwa tygodnie czekania, słuchajcie, dwa tygodnie, masakra po prostu. Także tak, tym bardziej, że ta kurtka nie była w przedsprzedaży, tamta druga była i tak jakby um, mogli troszkę wcześniej się zorientować, tym bardziej, że na stronie się pojawiały w międzyczasie pojedyncze sztuki, nie? Tej kurtki, którą mi anulowali i jestem jakby bardzo, bardzo mi się to nie podobało wszystko. Tak. Nie, że jestem negatywnie nastawiona <laughs> do Reserved jako całości, ale no nie było to fajne. Także zmierzmy tę kurtkę, pokażę Wam ją, jakoś to wytrzymam, ale już czuję, że mnie zaczyna boleć głowa. Ble. Także mierzymy. No dobra, załóżmy to. Widzicie? <laughs> Dracula. <laughs> Totalna Dracula. Ej, ja nie wiem, czy nie jest za jasno tutaj. Nie, dobrze jest. E, tak, no mierzę do tej koszulki, którą już mam na sobie, to jest ze Stradivariusa, jakby co. Tak ta kurtka wygląda w ten sposób. Tutaj przyjrzyjcie się, jak fajnie pasek wygląda. E, I śmierdzi, no po prostu niewyobrażalnie śmierdzi. Ona nie jest zapinana w żaden sposób. E, no jest taka zaprasowana, jakby zagnieciona od tego, że oczywiście była w paczce, nie? I tutaj akurat mi się nic samo nie rozprasowało jeszcze do tej pory, ale no to pewnie musiałabym, w sensie... Y, skóra generalnie jest taka, że jak ją powiesimy, to ona pod swoim własnym ciężarem się wyprostuje, ale tutaj no niestety <laughs> jeszcze się to nie wydarzyło. Oho, Kirosław wraca z balkonu, ale masz silną łapę, otwiera sobie drzwi tak. Teraz tam krzesło stoi i moja koszulka wisi i nie uderzył, ale czasami to tak otwiera, że po prostu nie wiadomo, co się dzieje, tak wali tymi drzwiami. Co jest, pluskiewko? Pluskwa! Coś taki niepewny. Niepewniaczek. Tak, no i kurtkę się, widzicie, tutaj wiąże też. I wygląda tak. Nie jest sylwetkowo dla mnie dobra. To po pierwsze, nie, nie czuję się dobrze w niej. E, za mało tutaj się to rozchodzi, tak za mało się baskinkuje jak dla mnie. I ta długość też do obcisłych spodni widać tutaj, że po prostu robi mi się jeszcze dłuższa miednica i jeszcze węższe biodra w tym po prostu. Także tak wygląda z boku. Więc, a tutaj na plecach jest jakby za dużo, nie?
No nie wiem. Taka jest. Tak czy siak nie, no, nie zostawię jej, no bo po prostu jest nie, nie do przyjęcia dla mnie ten smród. I spodziewałam się troszeczkę czegoś innego, <laughs> może tak, także idziemy dalej. I kolejna rzecz, to jest również okrycie wierzchnie. To jest taka kurtka czesana, jakby wełniana, coś takiego bez podszewki. Czekajcie. W sensie ja nie wiem, czy to jest wool blend tu jest. Mam ją w rozmiarze L, w takim fajnym brązie. To jest z tego wykończenia takiego, chyba Mango pierwszy zaczęło robić takie ubrania, płaszcze kojarzę. Widzicie, coś takiego, nie? Tak jakby szyte ręcznie. I to jest prosta kurtka i ona jest na zatrzaski, czego też nie zauważyłam, jak patrzyłam na stronie. No bo nie, nie zauważyłam po prostu. I mamy tutaj takie wykończenia. I to normalnie widać, jak chodzicie. I jest to kolejna rzecz, która jest dla mnie totalnie nieakceptowalna. <laughs> Kolejna rzecz, która jest dla mnie totalnie nieakceptowalna. Nie wiem, co będzie dalej, słuchajcie, w dzisiejszym filmie. W sensie yy, nie patrzyłam na każdą z rzeczy, która mi tutaj przyszła, ale zobaczyłam właśnie tę tamtą, która przyszła wcześniej, jeszcze jedną i jeszcze tą kurtkę, bo po prostu byłam bardzo, bardzo ciekawa. Wczoraj mi to przyszło. Także taka, ona ma tutaj z tyłu przeszycie. Długość jest taka nie za długa, nie za krótka. Widzę, że są kieszenie. I do tego jest w ogóle dopinany szal. Ja myślałam, że ten szal jest jakby połączony z kurtką, nie? Tak jak jest teraz w trendach, jak jest modnie, a on tutaj się dopina, bo tu są takie guziczki w kilku miejscach, dokładnie chyba w trzech, tak? Czy w dwóch nawet tylko. W trzech miejscach, czyli mamy taki szal właśnie do dopięcia. Nie mam pojęcia, gdzie tutaj się... O! I tutaj mamy takie nitki, żeby sobie to dopiąć, takie kawałki sznureczka. Nie wiem, <laughs> czy te kawałki sznureczka są dla mnie satysfakcjonujące również. Jest na pewno jeden taki kawałek sznureczka. Tu powinien być chyba drugi, ale on jest wszyty w... Jest wszyty jakoś? Czekajcie, czy to się da w ogóle chwycić? Nie, jest tak wszyty, że po prostu nie, nie da się go wyciągnąć. Okej. Okay. Robię się zła w tym momencie już. <laughs> Tak, czyli mamy jeden, drugi, którego się nie da wyciągnąć i tu jeszcze powinien być trzeci, skoro są trzy guziczki. Zaraz znajdę. Może jednak... O, tu się mi trochę udało. Może się uda jednak przypiąć. Ale boję się, kurde, że te guziczki wiecie... Aha, okej, dobra. Widzę, są trzy. Dwa są tak wszyte po bokach, że bardzo ciężko będzie to zapiąć i jeden jest tylko taki bardziej odstający na środku. Spróbuję to przypiąć może. Zobaczymy, czy mi się uda w ogóle. Zacznę od tego najłatwiejszego środkowego. <laughs> Ale mam za... Nie, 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 nie.
Ależ mam zabawę, proszę Państwa, proszę Państwa. No niestety udało mi się zapiąć tylko na jeden z tych guzików. To też jest premium, przypominam chyba. Wool Blend rozmiar L. Tak, także udało mi się w jednym miejscu zapiąć. Reszta, jakby te sznureczki są tak ciasne, że guziczek nie przechodzi. A może by przeszedł, ale ja się z tym szarpać nie będę, bo nie mam zamiaru też tego, wiecie, urwać na przykład, nie? Niech się martwią oni sami. I tutaj mamy tak, siedemdziesiąt dwa procent to jest wełna, siedemnaście procent to jest poliester i jedenaście procent to jest lyocell. Także jakoś to zmierzę. Boję się po prostu teraz to trzymać, żeby mi się to nie pourywało. Jakoś to zmierzę i Wam pokażę. Ja to mierzyłam bez tego szala, um, ale dam szansę z szalem jeszcze, także mierzymy. Dobra, teraz to. Tutaj powiem Wam, że kolor mi się bardzo podoba, bardzo mi pasuje. I spróbujmy ten szal. Widzicie, on tutaj wisi na tym jednym guziku. Spróbujmy ten szal jakoś ogarnąć, który tutaj jest, nawet na tym jednym guziku. Tak. Tak, tak. <laughs> I co? I tak? I tak? O! Czy tak? Jakoś tak? Nie. <laughs> Jestem na nie. No, może jakoś tak? O, o, bardziej. Ale wciąż. Nie. Nie, nie, nie. Yy, tym bardziej, że są takie, były nawet w tamtym roku w Massimo Dutti chociażby, tego typu kurtki nie z przyczepianym jakimś takim szalikiem na jakieś guziczki, co się może urwać, tylko takie połączone w całość i tam się rzeczywiście zawijało i wyglądało to świetnie. Pokażę Wam z różnych stron. Kolor mi się podoba bardzo, bardzo fajnie się czuję w tym kolorze, bardzo fajnie się komponuje też z tym, co tutaj mam pod spodem. Takie zestawienie kolorystyczne. Widzicie, że włosy spiłam, żeby po prostu nie przeszkadzały, ale ogólnie no to tak jakby, no, no o co chodzi tutaj w ogóle? Może tak? I co? Jeszcze mam się zapiąć może? Już pomijając to, że jest to rzecz bezpodszewkowa, wiadomo, i e, cokolwiek byście pod spód nie założyły, to będzie Wam to mechacić po prostu, nie? Także to też trzeba wziąć na to poprawkę. No może być zapięte, może tak bardziej minimalistycznie. Próbuję coś w tym znaleźć, wiecie, żeby było fajne. Próbuję coś z tym zrobić, żeby mi się podobało, ale nie, no nie podoba mi się po prostu. Fason jest taki luźniejszy, obniżona linia ramion tutaj. Długość do połowy pupy. Tam przy szycie z tyłu mamy też kieszenie, one są co prawda zaszyte, no ale są.
Nie, będę szukać gdzie indziej, bo właśnie już od jakiegoś dłuższego czasu mam ochotę na takie z tej wełny właśnie takiej trochę jakby zaszczotkowanej na takie ubranko, ale no to, to na pewno nie będzie to ubranko, także idziemy dalej. Kolejna rzecz to jest też coś, co już wyciągnęłam i zmierzyłam i jest to trencz ze sztucznej skóry. On jest tylko na stronie dostępny w takim pięknym kolorze. Widzicie, taka piękna czerwień. Nie pachnie nieprzyjemnie. Może troszeczkę, ale to tak akceptowalnie. Długi trencz, on jest naprawdę długi. Mamy tutaj szerokie rękawy, zapinane tutaj na guziki. Z przodu jest zapinany dwurzędowo też na czarne takie guziole. I tutaj widzę, ma takie jakby haftkę, tak, taką haftkę, że można sobie w ten sposób zapiąć pod szyję, żeby był kołnierzyk. Jest podszewka, jest, są pagony i z tyłu pelerynka i odszyty jest reglanowo z tyłu też. Na dole też ma rozcięcie, to zaraz Wam wszystko pokażę dokładnie po prostu na sobie. No i tutaj jeżeli chodzi o skład, to będzie pewnie poliuretan z wierzchu i zobaczymy zaraz, co będzie dalej. Poli, poli, poliuretan sto procent z wierzchu, a podszewka to jest pięćdziesiąt siedem procent wiskozy, czterdzieści trzy procent poliestru, czyli taka mieszana. No spoko, to lepsze zawsze niż sam poliester, nie? I to jest, jak widzicie, takie połyskliwe wykończenie, ale nie lakierowane. Wygląda tak troszkę... Ja wiem. Jeszcze tak Wam spróbuję pokazać tutaj z bliska. Yy, troszkę sztywne to jest, troszkę takie... Takie S O. <laughs> Po prostu, takie S O. Także nie będę się skupiać na tym dalej i opowiadać, bo to i tak niewiele widać. Zobaczymy, zobaczycie, zobaczymy na mnie, także mierzymy. Mamy tutaj towarzysza teraz. Towarzysz Kirosław, którego łatwiej jest przeskoczyć niż obejść, tak? Grubasku, kochany? Tak, dobra. Tak wygląda ten płaszcz. On jest fajny. Tak jak patrzę teraz w lustrze, to fajnie wygląda. Nawet mi się podoba to zestawienie z tymi spodniami takimi w wężowy wzór. Troszkę mogłabym sweter podciągnąć, bo tak proporcje trochę były zaburzone. Jest fajny, jest fajny. Ale czy jest porywający, nie? Jest oryginalny, to na pewno. No nie widziałam w innej sieciówce. Jak gdzieś widziałyście, to możecie mi napisać. Płaszcza właśnie trencza w takim intensywnym, fajnym, czerwonym kolorze. Może on nie jest jakiś żarówiasty, ale jest taki fajny po prostu czerwony. Tak, zapnijmy go. Natomiast on jest trochę zbyt połyskliwo sztywny. Jakby to połączenie bycia połyskliwym i bycia sztywnym nie do końca mnie przekonuje po prostu. Ale nie zmienia to faktu, że jest to no, jak dla mnie najciekawsza rzecz w tym momencie.
Mm, mm. Tak, jak go zwiążemy. Aha, tu jeszcze się zapina. Długość jest taka za, yy, za połowę łydki. No jest wymięty, no bo jest z paczki, nie? Jakby był stacjonarnie, no to pewnie by był odprasowany jakimiś parownicami. Jest okej, ale jakąś taką, ja wiem, ma w sobie taką właśnie sztywność trochę i się zastanawiam. Potencjalnie kusi mnie, żeby go sobie zostawić, wiecie, bo fajnie się w nim czuję, ale nie wiem. Nie wiem, czy fajnie to wygląda. Muszę sobie później zobaczyć, jak zawsze, w, jak będę, wiecie, montować w podglądzie, jak on się układa, bo takie kamerka to wszystko ładnie mi zbierze i będę widziała. Z boku mi się podoba, z tyłu nie wiem, czy taliuje odpowiednio, czy nie taliuje. Mamy to rozcięcie takie większe. Jest gicik. Niepotrzebne są te hafki tutaj dla mnie, absolutnie. Tak jakby ja bym je urąbała stąd najchętniej. Bo to jest znowu takie... Po co? <laughs> No po co? No ja wiem, że możemy zapiąć i zrobić z tego kołnierzyk. O, że mamy płaszczyk z kołnierzykiem. Ale to, to z drugiej <laughs> strony jest tak wąskie, że... Hmm, że, że można się udusić. Także... Co sądzicie wy? Bardzo jestem ciekawa. Trochę mi tak e, ulgę przyniósł ten płaszcz, szczerze mówiąc. Tak poczułam taką ulgę, że coś takiego, wiecie, do... No okej, takiego okej. Także tak. Piszcie, co sądzicie koniecznie na jego temat i idziemy dalej. Okej. Kolejna rzecz to jest taki baziaczek za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Baziaczek. I jest to coś z wełną, golf taki. U. Mamy tutaj ciasny golf, limited collection znowu, premium, merino wool, czyli to jest wełna merino, rozmiar L. Taki baziak, wiecie, taki golf z dłuższym rękawem po prostu, obcisły. I teraz chciałabym Wam pokazać, jak on jest zrobiony jakby w samym swoim utkaniu, że to tak nazwę. Nie wiem, czy mi się to uda. O, widzicie? Że jest jakby taki w, w masie melanżowy. O, w masie. Okej. No, że jest taki melanż w samej, w samym materiale po prostu. I mamy tutaj sto procent wełny merino. I teraz tak się zastanawiam, bo to fajnie, że jest sto procent wełny merino i to jest dobry skład, nie? Tylko że jak to się ma do tego, że to jest tak bardzo cienkie? I na pewno będzie to lepsze niż poliester. To tak jakby <laughs> nie, nie mam co do tego wątpliwości. Ale mam pewne, wydaje mi się, uzasadnione pytanie, czy, czy to na pewno będzie ciepłe. No bo wełna jest po to, żeby nam było ciepło. <laughs> Ale czy to będzie ciepłe? <laughs> Nie wiem. Zobaczmy, jak to leży. No i takie oświetlenie z lampami to jest fajna opcja, żeby zobaczyć takie rzeczy na przykład, nie?
Jak gdzieś będziecie błyśnie aparat czy coś, to, to tak to wygląda. Generalnie nie jest to tak prześwitujące, jak myślałam, że będzie. W sensie jest o takie, ale nawet jako taki... Kurczę, podjechało mi tu wszystko. Nawet jako taki baziaczek mogłoby być. Tak, jest akceptowalne. Szału nie ma, bo można takie rzeczy znaleźć po prostu nieprześwitujące <laughs> zwyczajnie. Ale tutaj jednak skład przemawia tak jakby na plus totalnie. Włożyłam, jak widzicie, w spodnie, chociaż nie wiem, czy potrzebnie, bo chciałam Wam pokazać długość. To, czego jeszcze nie zrobiłam. Długość jest taka do połowy pupy. Tylko tak jak mówię, no to jest wełna. No wełnę, wełnę używamy, wełnę kupujemy, wełnę nosimy, żeby dawała nam jakieś konkretne funkcje, prawda? Żeby nas po prostu grzała, trzymała to ciepło naszego ciała. A w takim wydaniu takiego cieniaczka, no to ja nie wiem, czy to ma kompletnie sens. Tym bardziej za kwotę, dwu, za kwotę sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwieście złotych, absolutnie nie. Za kwotę osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć byłabym w stanie to zostawić i sprawdzić, ale tak, ale nie, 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 nie. Tutaj mamy też ten golf właśnie. Coś dzisiaj słabo, nie? Mamy ten golf wywijany taki cieńszy. I generalnie to ubranie jest takie, niby jest luźne, a czuję je na ciele tak, jakby ono było obcisłe, zwłaszcza tutaj na tym golfie. No bo widzicie, nie? Mogę sobie naciągnąć i tak dalej i wydaje się spoko. A mam takie wrażenie, jakbym miała coś na sobie obcisłego, więc to jest kolejna rzecz, która będzie szła do zwrotu i jestem zawiedziona jakoś, tak zawiedziona, bo no, no. <laughs> Myślę, że się ze mną zgodzicie. Rzecz kolejna to jest spódnica w groszki. I tak sobie pomyślałam, że zamówimy spódnicę w groszki, a co? Groszków nigdy za wiele. Fajna kolorystyka w ogóle i chyba ona jest wiskozowa też. Widzicie? To jest taki też zgaszony, jakiś taki czerwony i mamy grochacze. I tutaj również mam rozmiar L. Wydaje mi się, że to jest wiskozowa, o ile dobrze pamiętam. Na gumce takiej, widzicie, jakby bieliźnianej trochę u góry. Muszę siebie zasłonić, żeby tu chwyciło ostrość. I widzę, że znowu tak trochę w literę A, szyta ze skosu i właśnie taki, taki chaos groszkowy, nie? Bo one nie są jakoś tak regularnie ułożone, tylko... A może to się w jakiś wzór układa? Ja tego nie widzę, nie wiem. Zaczyna mi się układać, ale to jest chyba jak z tymi obrazkami takimi, wiecie co? Patrzycie na takie powtarzające się jakieś dziwne rzeczy i, i widzicie nagle <laughs> coś, może coś takiego, może to tak działa. W każdym razie, spódnica dłuższa, nie wiem czy midi, czy maxi, zaraz się przekonamy, jak ją założę. Wydaje się całkiem przyjemna, sto procent wiskozy i jak na razie to jest pierwsza rzecz, do której nie mam żadnego zarzutu. <laughs> Także taka.
Wydaje się całkiem przyjemna. Zmierzmy po prostu, nie, nie będziemy przeciągać, mierzymy. Dobra, i zestawiłam tę spódnicę z bluzą po prostu, taką dłuższą, ale już widzę, że ona długościowo, do, jakby te proporcje tutaj nie do końca mi grają, więc opuszczę ją troszkę niżej. O, no tak jakby dziwnie to było skrócone wszystko, teraz jest troszkę lepiej, ale ona jest teraz na moich biodrach. Tak wygląda, Kirosław za wami drapie drapak jakby co. Tak. <laughs> Taka jest. Natomiast no nie, dla mnie ona nie jest jesienna za bardzo też. Jest fajna, przyjemna i totalnie śmigalna, bo ale nie jest jesienna. Można by ją zestawić, wiadomo, z ciemniejszymi kolorami, ale jakoś bardziej mi tak pasowało właśnie do zwykłej bluzy, do czarnych, białych, przepraszam, tenisówek. Tak, no. Więc w sumie może to być jej atut. No na pewno fajne jest to, że jest wiskozowa, to niewątpliwie. I to nie jest taka cieniutka wiskoza, jak e, czasami są takie, że jak poliester niemalże, takie, że wam wszystko znać. E, tylko taka, znaczy tu i tak nawet nie, nie ma to znaczenia, bo tu jest tak rozwibrowane wszystko, że, że nawet jakby trochę prześwitywała, to nie będzie widać. Fajna jest! Czy żeby ją sobie zostawić? Nie, bo mam fajniejsze, ale jest fajna jakby co, moim zdaniem. I na koniec zostało nam jeszcze jedno okrycie wierzchnie i jest to coś z frędzlami. Tak sobie pomyślałam, że ciekawie to wygląda, zamówimy, zobaczymy, o co chodzi. Zawsze można zwrócić jakby co, nie? Ja i tak jeżdżę do galerii, kręcę w tych galeriach dla Was, więc ja, słuchajcie, nie mam tak, że odsyłam rzeczy, tylko odwożę. Skoro i tak jeżdżę, to zwracam rzeczy y, po prostu wtedy, kiedy mogę, kiedy jestem w galerii. I jak pewnie zauważyłyście, to też y, raczej nie zamawiam takich marek, których nie mogę tak właśnie stacjonarnie przy okazji oddać. Y, czasami, ale to rzadko raczej. Dobra, zobaczmy to. Tutaj znowu mam rozmiar L, czy tu jest jakaś cena? Nie. I to jest taka koszula, kurtka właściwie z frędzlami. E, jakoś wydawało mi się, że to będzie sztuczny zamsz, tak po, po tym, co widziałam na stronie. Spójrzcie, mamy tutaj takie frędzle i kołnierzyk. Widzę, że linia guzików jest ukryta. I tutaj też mamy frędzle z tyłu, z przodu i one przechodzą na rękaw. Wydawało mi się, że to będzie bardziej taki sztuczny zamsz, a to niby jest, ale on jest taki trochę taki jak, kurczę, ciężko to nazwać, bo jest to sztuczny zamsz, ale w tym sezonie te sztuczne zamsze są jakieś takie śliskie i połyskliwe i bardziej mi zaczynają przypominać jakiś aksamit niż, yy, niż zamsz po prostu sztuczny. I to już zobaczyłam nie tylko tu w Reserved, ale w różnych właśnie sklepach, że takie są wykończenia. Zresztą to jest też tak, też to zauważyłam, że Na przykład to takie fajna, miękka, sztuczna skóra, która imituje bardzo dobrze prawdziwą, miękką skórę, taką licową. One są w różnych sieciówkach, tak jakby mieli tych samych dostawców materiału po prostu. Także i w danym sezonie jakiś tam chiński czy jakiś dostawca materiału robi takie materiały, no to wszyscy z takich szyją, nie? Bo to nie jest, tak jak mówię, pierwszy sklep, w którym widzę właśnie takie wykończenie niby sztucznego zamszu, a to takie jakieś takie śliskie i błyszczące bardzo. Dobra, tutaj mamy dziewięćdziesiąt pięć procent poliester, pięć procent elastan z wierzchu, czyli to właśnie zamsz, nazwijmy to, i poliester sto procent podszewka. Widzę, że tutaj mamy zapięcie znowu na zatrzaski. Tak to wygląda. No i to miało być takie, wiecie, boho albo kowbojskie trochę. Nie wiem, jeszcze, jeszcze tego na sobie nie mam, ale jakoś tak jak patrzę, nawet na te frędzle, które one powinny być frędzlami, one mają zwisać, być równymi takimi paseczkami, a to przez sam charakter tego materiału, takiego dosyć lekkiego, ale też połyskliwego, to tak, takie są wymiętolone te frędzle. Przecież nie będę prasować frędzli, jeszcze nie zgłupiałam <laughs> totalnie, także chyba, tak mi się wydaje, że nie zgłupiałam totalnie, także mierzymy. No dobra, to teraz to. I jeszcze wracając do tego golfa, no nie zrozumcie mnie źle, to nie jest zła rzecz, bo ona jest fajna, tylko po prostu jakby zasadność tej ceny, tego składu przy takim wykończeniu cieniutkim dla mnie jest zastanawiająca. A teraz spójrzmy na tę kurtkę, która jest dosyć duża, jak widać, ale taka myślę ma być. Ale jest dosyć duża, jak <laughs> widać, po rękawach zwłaszcza, nie? Więc y, ja bym sobie oczywiście od razu podwinęła wszystko i spróbujemy też to zrobić tutaj. Zobaczymy, co się stanie wtedy, wiecie, z tymi frędzlami, nie? No bo... A nie, nie jest źle. Tak to wygląda. Więc tak, da się podwinąć, to na pewno. O tak. Wiecie co, to mi się... Nie wiem, czy to się ślizga, czy to się ślizga, czy jedno o drugie, ale to mi całe zjeżdża w ten sposób do tyłu. O tak o. Ruszam się i czuję, jak podnosi mi się coraz wyżej tutaj. I no mamy tutaj śliską podszewkę. To ten, ten golfik też ma w sobie taką śliskość, ten z wełny merino. I w, może te frędzle ciągną po prostu jakoś, ale one są leciutkie, nie powinny. Tak to wygląda z boku. W sumie spoko jest to ubranie. Natomiast ja bym tutaj poszła chyba w mniejszy rozmiar, tak ogólnie rzecz biorąc, bo czuję się troszeczkę nim przytłoczona, to raz, dwa, no zjeżdża, jedzie mi do tyłu, ale tak jak mówię, nie wiem, czy to jest kwestia tego, czy to jest tego, czy to jest połączenie. Obstawiam, że to to, bo to jest bardzo śliska podszewka tutaj i w ogóle ten właśnie taki sztuczny zamsz, taki jakby aksamitkowy, on jest taki śliski bardzo, więc Nie jest to też rzecz, którą chciałabym sobie zostawić. No i tyle. No i szczerze powiedziawszy, ym, czuję się zawiedziona dzisiejszym filmem. Ja? No ale czasem tak bywa, słuchajcie. Czasem bywa tak, że wszystko będzie fajnie, a czasem będzie tak, że nic nie będzie fajnego, a czasem jest tak, że chodzimy po sieciówkach i ja na przykład kręcę trzy czy cztery odcinki przeglądu i nie ma nic fajnego. Wiecie, jakie to jest frustrujące, także jeden odcinek to, to jest jeszcze, jeszcze do zniesienia. I to by było na tyle. Żegnam się z Wami w takim razie. Czy coś w ogóle z tych rzeczy, które pokazałam, wpadło Wam w oko? Dajcie mi znać w komentarzach. No i co? Linki, jakbyście, jakby się Wam jednak coś spodobało, to macie w opisie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!